Która godzina? Mam nadzieję chyba, że nie zaspałam. A więc jest 7:40, trzeba się przyszykować. Teraz jestem gotowa, by iść do tej nieszczęsnej szkoły. Ała! Hej ty, co się pchasz? Że kto ja? Tak ty, a niby kto? Sorki, nie zauważyłam cię. Nie miałam zamiaru ciebie popychać. Ale to zrobiłaś. Jeszcze się z tobą rozliczę. Ty sobie nie myśl, że możesz tak mnie po prostu popychać, a potem udawać, że nie było tematu. To jeszcze nie koniec, moja droga. Chciałabym mieć prawdziwą przyjaciółkę, z którą mogłabym pogadać sobie na przerwach. A najfajniej było, jakbym miała jeszcze tutaj tą niebieską szafkę. Co za hańba, skandal, wszystko co najgorsze. Och, ta cała <clears throat> Lili Blusum, czy jaki tam Lili Srusum. No wyobraź sobie, że ja normalnie z wami gadam, jakby nigdy nic, a ta po prostu mi się wpycha i wbija się w tyłek. Wiecie, jak to boli? O tak, to było naprawdę wredne z jej strony. No wiesz, ona nie wie, z kim zadziera tak naprawdę, nie? Jeszcze się przekona, że ze mną zatarła.
<laughs> Zrobi sobie taką siarę, że normalnie masakra. Nie pokaże się już nigdy w szkole. Uuu, zaczynam się bać. Dobra, pomyślimy nad tym złowieszczym planem na następnej przerwie, a teraz chodźmy na lekcję. Nie lubię się spóźniać, mimo że ja i tak mam to gdzieś. No dobrze, dzieci, witam was na pierwszej waszej lekcji, czyli chemii. Dzisiaj powtórzymy sobie tabelę pierwiastków. A tak przy okazji zapiszcie sobie te wzory. Nuda. Panno Sunset Shimmer, proszę nie narzekać, tylko zapisywać te wzory. A więc tak, E równa się mc kwadrat. To jeden z moich ulubionych wzorów. Dobrze, a teraz opowiemy sobie o jednym z pierwiastków, czyli z H2O. Boże, jaka ta dzisiejsza chemia była nudna. No w ogóle okropna i brzydka i okropna i brzydka. Jak chemia może być okropna i brzydka? Brzydka to może być twoja babcia po nieudanej operacji plastycznej, a nie chemia, hello! Blomit, jak ty możesz obrażać moją babcię? <laughs> Jesteś okropna i brzydka! Dziewczyny, ogarnijcie się, nie zachowujcie się, jakbyście były w podstawówce, a nie w liceum. To niech ona mnie przeprosi, że obraziła moją babcię! Ty tempolu, ja dałam tylko tobie przykład, nie mówiłam akurat o twojej babci. No chyba, że może się to akurat zgadzać, ale nie to miałam na myśli. Ja kocham moją babcię. Uuu, całe życie debila. No nic. Idę do biblioteki. Haha, znów wygrałem i co? Taki podobny z ciebie kozak, a nawet bić się nie potrafisz. Woohoo! Jak mnie boli. Nie mogę się podnieść.
Jezus Maria, <laughs> co ja zrobiłem? <laughs> Haha, wygrałem, no wygrałem, jesteś cienias. <laughs> Jezus, co się... Hej, ty, hej, hej, żyjesz, żyjesz, hej, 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 ała, au! <laughs> Debilu, co ty robisz? Masz ją podnieść, a nie, ją przewracać dodatkowo. Hej, hej, nic ci nie jest? Walicie się na korytarzu, a ty jeszcze bezczelnie mi nie pytasz, czy nic mi nie jest? Tak, coś mi jest. Możliwe, że nawet mi złamaliście kręgosłup. Sorry, młoda, my nie chcieliśmy. Takie walki to może sobie darujcie na środku korytarza, co? Może inni chcą na przykład, nie wiem, dostać się do biblioteki? No i widzisz, co narobiłeś? Gdybyś ty nie zaczął, to by nic z tego nie wyszło. Ta, jasne, bo ty nie godzisz się z tym, że przegrywasz, bo jesteś cienias. Kogo tu nazywasz cieniasem, co? Ten, co się przewraca i ryczy. To jest po prostu jedna wielka ciota. Sam jesteś ciota.